Cześć, witam Was na kanale Weronika Bezglutenowo. Dzisiaj jestem w miłym towarzystwie, jest ze mną moja koleżanka Julia, z wykształcenia farmaceutka. Możesz się teraz ładnie przywitać.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich.
Dzisiaj porozmawiamy o lekach, no czego innego można było się spodziewać. Dowiecie się, co możecie zrobić źle, żeby leki źle się wchłaniały, ale też dowiecie się, co dobrego możecie zrobić dla swojego organizmu właśnie kiedy leki i suplementy przyjmujecie. Julia, opowiedz nam proszę, co takiego dzieje się, że te leki nie wchłaniają się tak, jak powinny. Co możemy zrobić, żeby one były przyjmowane w jak najlepszy sposób dla nas, dla naszego organizmu?
Okej. No to generalnie zależy bardzo mocno od konkretnego leku, jaki przyjmujemy. Dlatego, że każdy lek wchłania się w określonych warunkach, też każdy z nas jest troszkę inny. I są takie ogólne zasady, które możemy zrealizować, żeby te leki wchłaniały się lepiej lub gorzej. Ogólnie e, przede wszystkim należy pamiętać, żeby leki przyjmować e, zapijając je szklanką zwykłej przygotowanej wody, dlatego że ludzie, pacjenci bardzo często popełniają błąd, że popijają leki na przykład sokami, kawą, herbatą, przyjmują te leki jak się przypomni, e, albo połykają na sucho, albo zapijają po prostu gdzieś tam w biegu jakimś łyczkiem wody z kranu. To tak trochę nie powinno być, dlatego że przede wszystkim popijanie innymi substancjami niż woda może zaburzyć wchłanianie leku, może e, nawet spowodować, że ten lek nie będzie działał tak, jak powinien, może wejść w interakcję e, z tym napojem. No plus przede wszystkim, e, jeśli chodzi o objętość wody, ta szklanka to taka, taka neutralna, powiedzmy, miara tego, e, ile gdzieś tam e, tego płynu powinno być, żeby ten lek się w odpowiedni sposób rozpuścił, dlatego że lub rozdrobnił, dlatego że po prostu w zależności od tego też w różny sposób może się wchłonąć.
A tak samo jest z suplementami? Też powinniśmy zapijać go tylko i wyłącznie wodą, czy Coca-Cola też będzie w porządku?
E, tak, tak, tak. Coca-Cola ma odczyn kwasowy, więc może zmienić pH żołądka. To jest właśnie też to, o czym mówiłam, że każdy z nas jest inny. Każdy z nas ma na przykład troszkę jednak inne pH żołądka. Są ludzie, którzy przyjmują leki neutralizujące kwas żołądkowy, więc będą mieli inne pH i to jest właśnie też to, że każdy z nas gdzieś tam ma, powiedzmy, swoją taką tą indywidualność, która też może wpłynąć na wchłanianie leku i to, jakie leki przyjmujemy, może wpłynąć na to też wtedy, na to, w jaki sposób, czy, czy dobrze się wchłoną i czy w odpowiedni sposób będzie działać suplementacja nasza.
A co możemy zrobić, żeby te leki wchłaniały się lepiej? Bo mówisz o tym, czego nie robić, czyli najważniejsze jest to, żeby popijać leki przygotowaną wodą, tak? I suplementy. Czy jest jeszcze coś, Na co powinniśmy zwrócić uwagę?
E, tak, jak najbardziej powinniśmy właśnie też zwrócić uwagę, w zależności od tego przede wszystkim, jaki preparat przyjmujemy, żeby zobrazować. Na przykład żelazo, e, ogólnie żelazo najlepiej wchłaniane jest z pożywienia, więc jeżeli ktoś ma lekkie niedobory żelaza, to powinien przede wszystkim spojrzeć na swoją dietę. Żelazo dzielimy na żelazo hemowe i niehemowe. Hemowe to jest to zawarte w produktach mięsnych i generalnie ono wchłania się lepiej niż to niehemowe, więc jeżeli ktoś może sobie pozwolić, żeby jeść mięso, no to jak najbardziej wtedy powinien jeść przede wszystkim produkty mięsne zawierające to żelazo. Jeżeli ktoś jest na diecie wegetariańskiej czy wegańskiej i nie je tego, tego żelaza, tego mięsa, no to wtedy może jeść produkty zawierające żelazo niehemowe, ale właśnie wtedy dobrze jest dodatkowo spożyć na przykład produkty zawierające witaminę C, dlatego że witamina C zwiększy wchłanianie tego żelaza niehemowego. Dodatkowo na przykład białe wino zwiększa wchłanianie żelaza. Więc warto spojrzeć po prostu na to, kiedy przyjmujemy na przykład suplement żelaza albo gdzie z diety próbujemy ten pierwiastek pozyskać. Jeżeli chodzi właśnie o już przyjmowanie suplementów diety, czy nawet leków, bo też takie leki są nawet na receptę w, przepisywane dla pacjentów z anemią, no to właśnie warto sobie takie żelazo zażyć w trakcie posiłku mięsnego, dlatego że jedno, że w mięsie zawarte jest to żelazo, ale drugie jest coś takiego, co nazywamy w farmacji meat factor i to jest właśnie to, że z posiłkiem mięsnym takie żelazo dodatkowo lepiej się wchłonie. Na przykład jeszcze odnośnie wchłaniania wapnia. Ogólnie wapń też jest takim makroelementem, który lepiej wchłania się z pożywienia, przede wszystkim w produktach mlecznych, ale jeżeli już chcemy przyjmować suplementy z wapniem, to generalnie też warto w czasie posiłku z kolei mlecznego, dlatego że te białka w mleku też będą promowały wchłanianie wapnia.
Czyli suplement wapnia popijać mlekiem?
No, generalnie właśnie, właśnie coś takiego.
<laughs> Na przykład.
Ogólnie to ja też chciałabym zwrócić tutaj uwagę na to, że jeżeli pacjenci przyjmują leki stale lub planują właśnie jakieś suplementy czy leki przyjmować przewlekle, warto zajrzeć jednak do tej ulotki. Ja wiem, że pacjenci często boją się tych ulotek, dlatego że e, często się spotykam, szczególnie starsi pacjenci, jak przychodzą do apteki, e, to mówią: a pani, ja tych ulotek nie czytam, bo jak ja tam mam widzieć, ile tam działań niepożądanych będzie, to ja wolę nie wiedzieć. I jakby z jednej strony to rozumiem, Dlatego, że po co się stresować, no jeżeli lekarz przepisuje jakiś lek, no to zdaje sobie sprawę z tego, jakie może on wywołać skutki uboczne i mimo wszystko jakby korzyść przeważa nad ryzykiem, bo to jest przede wszystkim taki ważny wyznacznik powodzenia terapii w ogóle, żeby terapię jakimś lekiem zacząć, że korzyść wynikająca z przyjmowania tego leku musi przeważać ryzyko jakichś ewentualnych skutków ubocznych. I, i jakby, no jak trzeba, jak lekarz przepisze lek trzeba, no to trzeba ten lek wziąć i jakby ludzie właśnie biorą, boją się po przeczytaniu ulotki czasem wziąć lek. Naprawdę nie uważam, żeby był sens się bać, to jest wszystko dla ludzi, to jest wszystko po to, żeby nam pomóc. Także ja zachęcam do czytania ulotek, dlatego że w ulotkach bardzo często są takie najważniejsze informacje zawarte, właśnie kiedy przyjmować lek. Są leki, które można przyjmować tylko z posiłkiem, w sensie inaczej, powinno się, pacjenci czasem tego nie robią. A to jest na przykład ważne, dlatego że często mm, taka rada, żeby lek przyjmować z posiłkiem, jest po to, żeby na przykład podrażnienie żołądka było jak najmniejsze. Bo są leki, które drażnią żołądek, a po tym jak żołądek jest powiedzmy pełen, takie podrażnienie jest mniejsze. Co ludzie często robią, a czego się nie powinno robić, to na przykład, nie wiem, wstaję, boli mnie głowa, wezmę sobie na start dnia jakiś lek z ibuprofenem, gdzie właśnie leki z grupy N L P Z-ów, czyli niesteroidowych leków przeciwzapalnych, mogą ten żołądek podrażniać. To są takie właśnie przykłady z codzienności, gdzie ludzie robią sobie krzywdę z takiej swojej gdzieś tam niewiedzy, a można by było tego uniknąć.
A gdzie szukać takiej wiedzy na temat tego, jakie składniki ze sobą łączyć, żeby te właśnie odżywcze składniki lepiej się wchłaniały, żeby te mikro, makroelementy gdzieś docierały w odpowiednie miejsce w naszym organizmie, no bo to jest wiedza Twoja, którą Ty masz, ponieważ tyle i tyle lat się uczyłaś, ale myślę, że taki przeciętny Kowalski nie do końca jest świadomy, że jak szykuje sobie obiad, no to warto by było chociażby ten kieliszek białego wina sobie postawić. Nie? No to jest coś przyjemnego dla mnie ta informacja, okej. No ale jest, gdzie szukać? Czy pytać, iść do pani do apteki, no ale to nie każda pani będzie chciała też opowiadać co z czym i...
To prawda. Też ja wiem sama z, z mojego doświadczenia, że nie zawsze, szczerze, nie zawsze pacjenci nawet są chętni na taką trochę dłuższą dyskusję na temat tego, co powinno z czym się jeść, przyjmować. E, I też wiadomo, że nie każdy będzie miał wiedzę w każdym zakresie. Ja nie ukrywam, że ja też nie wiem wszystkiego, e, ale to trochę też nie o to chodzi, bo właśnie e, przede wszystkim farmaceuta nie musi wszystkiego wiedzieć, musi wiedzieć, gdzie szukać. Więc gdyby na przykład pacjent chciał się dowiedzieć czegoś poza, no to oczywiście może przyjść do apteki i farmaceuty zapytać i farmaceuta no, może takich informacji udzielić. Poza tym jak najbardziej polecam czytanie ulotek. W ulotkach takie, mówię, podstawowe, no okej, może nie będzie, że proszę, nie wiem, jeść tak i tak, I, i konkretnie z takim posiłkiem, ale takie podstawowe informacje przynajmniej jak zapobiegać właśnie jakimś problemom e, związanym ze zmniejszonym wchłanianiem są zawarte. Farmaceuta dodatkowo posiłku-, posiłkuje się na przykład charakterystyką produktu leczniczego. Tam też są niektóre rzeczy opisane. Może trafi ktoś na Twój kanał i obejrzy, jak zrobić, żeby było lepiej. E, ogólnie to, no tak myślę, że przede wszystkim ulotka, przede wszystkim taka wiedza od, y, od pracowników ochrony zdrowia, bo takich informacji może udzielić nie tylko farmaceuta, oczywiście lekarz, dietetyk, pielęgniarka, to są wszystko ludzie, którzy...
Właśnie myślę, że ludzie zaczynają szukać informacji dopiero, gdy jakiś problem zacznie ich dotykać i gdzieś dopiero wtedy jest ta myśl, a może by zapytać tą drugą osobę.
Może być tak.
I zastanawiam się, czy farmaceuta to jest dobry wybór, czy na przykład dietetyk i tak jak mówisz, lekarz, to mhm. powinna być pierwsza myśl.
Zależy odnośnie czego, bo ogólnie jeżeli chodzi o suplementację albo leczenie niedoborów typowo, czyli tak jak na przykład anemia albo y, jakieś niedobory wapnia, czy niedobory stwierdzone witamin różnego rodzaju, myślę, że dietetyk jak najbardziej, dlatego że bardzo często jest tak, że niektóre składniki odżywcze właśnie na start dużo lepiej wchłaniają się z pożywienia, więc często ta suplementacja, bo właśnie pacjenci czasem myślą, że suplementacja jest lepsza, że na przykład zamiast jeść produkty mleczne, powiedzmy, żeby sobie ten wapń uzupełnić, to lepiej jest wziąć tabletkę.
Ja myślę, że to jest też prostsze i dlatego gdzieś sobie staramy wytłumaczyć, że to jest prostsze, więc może i lepsze dla nas, że łyknę sobie tą tabletkę raz dziennie i, i wszystko jest w porządku.
Prostsze jest, tak. No tak. No ale właśnie, czy jest tak, że łyknę sobie tą tabletkę i no bo to tak właśnie nie do końca. Em, więc tak naprawdę właśnie jeżeli chodzi o sytuacje niedoborowe, to myślę, że dietetyk byłby najlepszym rozwiązaniem. Farmaceuta jest specjalistą od leków, więc nie ukrywam, że dużo częściej, jeżeli chodzi o takie mm, wątpliwości dotyczące wchłaniania, działania leków, to tutaj bardziej patrzymy właśnie farmaceuci, jak leki ze sobą wchodzą w interakcję, ewentualnie jak leki mogą wchodzić w interakcję typowo z żywnością w takich no, bardziej zaawansowanych już problemach, jak na przykład jest taka grupa antybiotyków, tetracykliny i to wydaje mi się, że jest w ulotce, bo to jest bardzo ważne, że tych antybiotyków na przykład nie można przyjmować z posiłkiem mlecznym, bo właśnie mleko, produkty mleczne bardzo mocno obniżają działanie tych leków i są nieskuteczne. Na przykład te leki też wchodzą w interakcję z antykoncepcją. To też na przykład kwestia jest tego typu, że Jest grono pacjentów, którzy na przykład sprawdzą, co mogą jeść, co albo czego nie jeść, żeby kuracja lekami była jak najbardziej optymalna, a są ludzie, którzy, których właśnie, którzy się tym nie interesują i potem są różne sytuacje, że na przykład właśnie kuracja antybiotykiem jest um, um, po prostu bez sensu, bo ktoś przyjmuje codziennie rano tabletkę ze śniadaniem, a na śniadanie płatki z mlekiem, nie? <laughs> Są takie sytuacje. Niemniej no to są, to nie jest aż tak straszne, jak na przykład um, jest taka w ogóle grupa leków. Nie wiem, czy to jest ciekawe w sumie, <laughs> ale jest taka grupa leków.
Ja Cię słucham z ciekawością. <laughs>
Na szczęście to już teraz się tych leków tak często nie, nie stosuje, ale to są, in, mówi się na nie inhibitory M A O, to jest monoaminooksydaza. W każdym razie to są leki stosowane w leczeniu zaburzeń depresyjnych między innymi. I tam z kolei jest coś takiego, że nie można kompletnie jeść na przykład serów pleśniowych, dlatego że tam potem może dojść do interakcji z tyraminą. W każdym razie efekt jest taki, że w skrajnych przypadkach może się to skończyć nawet śmiercią, nie? Więc, no ale to już, to już jest stara grupa leków, więc
A może teraz zwrócę się tutaj do osób, które nas słuchają, bo Julia stwierdza, czy to jest ciekawe. Ja bym chciała Was zapytać, co Was ciekawi i może w komentarzach zostawcie pytania, które w przyszłym odcinku, bo na pewno jeszcze Julia się u nas pojawi, żeby na te pytania Wam odpowiedziała. Może to akurat będzie związane z suplementacją, no bo przy diecie bezglutenowej często jest tak, że na przykład jest obniżony poziom żelaza albo grupy z witaminy B, no bo są gdzieś te jelita nieszczelne i może gdzieś w tym kierunku. To już zostawiam Wam komentarze jak najbardziej mile widziane, pytań może być sporo. Julia ma dużą wiedzę, więc z chęcią pewnie na nie odpowie.
zapraszamy. Co nie wiem, to się dowiem.
A tak, a nie zawsze jest też ta możliwość porozmawiać z farmaceutą w taki sposób, jakbyśmy do końca chcieli, no bo wiadomo, są to osoby, które też są w pracy i nie zawsze mają też ochotę przeprowadzać jakąś dłuższą rozmowę, bo mają na przykład dużo pracy albo mają gorszy dzień, no jak to każdy.
Nie zawsze jest też czas.
Albo nie potrafią po prostu w tym danym momencie odpowiedzieć na to pytanie, które Was akurat interesuje. To Julia będzie miała czas, żeby się też przygotować, więc zachęcam.
Ja też jeszcze odnośnie, odnośnie tego też, e, gdzie szukać informacji, jak, jak zrobić jak najlepiej, żeby, e, żeby te leki się dobrze wchłaniały, chciałabym zwrócić uwagę, że osoby, które formułują leki, to też, nawet suplementy, to też są osoby, które gdzieś tam się tą technologią zajmują, znają i często już teraz ja widzę, że preparaty są tak komponowane na start, żeby gdzieś tam promować to wchłanianie, jak na przykład popularne bardzo połączenie magnez z witaminą B sześć, nie?
Proszę. <laughs> Mhm.
Albo właśnie suplementy żelaza, które dodatkowo mają Kwas askorbinowy, witaminę C w składzie.
Czyli lepiej wybierać takie, czy Wy jako farmaceuci po prostu od razu takie polecacie? Jak ktoś pyta Was, że chciałbym żelazo, to dajecie pierwsze lepsze z brzegu, czy po prostu od razu te w pełnym składzie, tak żeby się lepiej wchłaniało, na przykład z tą witaminą C, jak mówisz?
Mhm. Na receptę jest to żelazo z witaminą C. W sensie jest też, jest też ogólnie tak, jeżeli ktoś ma anemię, no to najlepszym rozwiązaniem tutaj są preparaty na receptę, bo to jest zupełnie inny...
A to jest na receptę.
Um, tak, tak.
Inny poziom.
Bo nie ma za dużo, moim zdaniem, dostępnych preparatów z żelazem bez recepty, żeby one były e, właśnie dla anemików, nie? W sensie co innego, jak ktoś sobie chce tak po prostu podnieść poziom żelaza, zachęcałabym jednak dietą, e, tak jak mówię, mięsną, ten meat factor tam z witaminą C, czy, czy z jakimś e, białym winem, tak jak mówiłam, nie zachęcam do picia, ale no to promuje to wchłanianie e, żelaza. No a jeżeli ktoś już ma anemię, no to wtedy te leki na receptę, nie? E, Jeżeli chodzi o to, co my polecamy, no to ja na przykład osobiście zawsze polecam leki, a nie suplementy. Moim zdaniem różnią się jakością leki i suplementy diety. Różnią się też tym, jak są wprowadzane na rynek. Leki są dużo bardziej przebadane. A jeżeli chodzi, bo już rozmawiamy na przykładzie tego magnezu z witaminą B sześć, to tutaj mogę poruszyć taką kwestię tego, że ważna jest też, um, ważne jest też w jakiej postaci um, chemicznej jest dany makro, czy tam mikroelement, czy witamina, dlatego że na przykład magnez lepiej wchłania się w formie cytrynianu, mleczanu, więc ja generalnie pacjentów zachęcam, żeby przyjmowali magnez na przykład w formie leku, w formie właśnie mleczanu czy cytrynianu, gdzie wiem, że ten magnez po prostu uwolni się i wchłonie w większej ilości niż na przykład z tlenku magnezu, gdzie tam uwalnianie z tego tlenku magnezu jest no, praktycznie znikome, nie? Niestety są na rynku no i takie, i takie preparaty, są na rynku preparaty, gdzie magnez jest właśnie w takich formach organicznych, a są takie preparaty, które mają ten tlenek magnezu. No i ja zdaję sobie sprawę z tego, że ciężko jest e, rozróżnić takiemu pacjentowi, który po prostu chciałby jakiś dobry magnez, ale to wtedy tak, tak.
No to jest chyba kwestia zaufania do tego farmaceuty, że jak już idziemy do apteki, no to ja liczę na to, że dasz mi coś, co będzie dla mnie dobre. A teraz mi przyszło też takie pytanie do głowy, czy Wy macie z góry narzucane, żeby ewentualnie bardziej oferować coś, co jest dla apteki korzystniejsze, na przykład jakieś droższe suplementy albo jakiś konkretny lek, który akurat musicie sprzedać.
Mhm.
Jest coś takiego w aptece?
Wiesz co, ogólnie zależy od tego, gdzie się pracuje. Apteki sieciowe i apteki prywatne różnią się od siebie tym, że na przykład niektóre apteki sieciowe mają marki własne. Nie mówię, że apteki prywatne są jakoś jakby lepsze, w sensie zawsze może być tak, że właściciel apteki, czy kierownik, czy firma daje jakiś, powiedzmy, do zrealizowania target, na przykład Lepiej, żebyście sprzedawali te leki czy te suplementy. Niemniej, no to pozostaje już, no, farmaceuta decyduje, co poleca, nie?
Mhm.
E, więc no to zależy w sumie od apteki, zależy od, od farmaceuty. Polecam zawsze mieć swojego zaufanego farmaceutę. No też zależy kto, kto co by chciał, nie? Bo powiem szczerze, że ja lubię polecać porządne preparaty, ale na przykład przychodzą starsi pacjenci i mówią, a widziałem reklamę tego i tego preparatu. I pytają mnie wprost, czy on jest dobry. A ja mówię, nie. A oni mówią, to poproszę. W sensie często, ma, tak, ludzie mają wybór i często na przykład widzę, że jednak reklama przeważa tą, tak, że albo bo koleżanka mi poleciła, bo na koleżankę działa, też jest na przykład ważniejszą przesłanką niż to, że farmaceuta powie, że a, od tego preparatu jest lepszy taki preparat, więc placebo też jest jakby...
No i zdarza się, mają wybór nad skutecznością. No tak.
<laughs> więc e, no, więc to jest kwestia tego typu, nie?
A ja zapytam Ciebie jeszcze może o dietę bezglutenową. Jaka ona może mieć wpływ na przyjmowanie właśnie leków, suplementów? Czy to jest jakaś różnica, czy każda dieta po prostu jakiś tam wpływ na te leki i suplementy ma?
Ogólnie to, co jemy, ma wpływ na to, jak leki, suplementy, właśnie, ale też widzisz, zależy od leku, nie? Zależy od leku, zależy od suplementu, zależy, co chcemy osiągnąć, nie? Bo na przykład, na przykładzie na przykład błonnika, nie? Fitynianów, szczawianów czy błonnika, one mogą na przykład zaburzać wchłanianie niektórych makroelementów w stylu wapń, magnez. Tak naprawdę ogólnie nie panikowałabym z tą dietą, że ojejku, potrzebuję zwiększyć poziom tego, tego i tego, to nie mogę jeść tego, tego i tego. Bardziej patrzyłabym, jak, że, że chcę zwiększyć poziom tego, to zjem to w tą stronę, nie? Że mm, jeżeli powiedzmy wiemy, że mamy jakieś niedobory, to wiedziałabym się, co warto jeść, czy warto wspomóc to jakąś suplementacją, czy potrzebne jest jakieś leczenie. E, ewentualnie jeżeli przyjmuję jakieś leki, to czy na przykład muszę uzupełniać jakieś niedobory, nie?
Ale to już chyba najlepiej u lekarza, gdzieś tam prowadzącego.
Tak, to najlepiej skonsultować z lekarzem. To często lekarze, ja nawet widzę tak po receptach, że na przykład, e, nie wiem, ktoś dostaje jakieś na przykład leki moczopędne na nadciśnienie, no to często lekarze zalecają suplementację magnezu, potasu, no bo gdzieś tam te minerały mogą się wypłukiwać przy zwiększonej diurezie. E, albo na przykład właśnie powiedzmy Że coraz częściej widzę, że osoby na dietach wegańskich i wegetariańskich przychodzą gdzieś tam do apteki, szukają suplementów, czy żelaza, czy witaminy B dwanaście. To już taka świadomość jest coraz większa.
Ale to od razu na przykład jak taka osoba do Ciebie przychodzi, to mówi, że jest na takiej i takiej diecie i dlatego szuka akurat takiego suplementu, czy jakoś tak ze swojego doświadczenia, z obserwacji, no bo skądś musisz wiedzieć, że ta osoba, która do Ciebie przyszła, jest na diecie takiej i takiej, bo mówisz, że zauważyłaś, że jest zwiększona ilość u takich konkretnych osób.
Tak. Często pacjenci mówią, po prostu mów-, mówią, że a, bo, że na przykład o, poproszę jakiś suplement, e, z żelazem, czy właśnie z witaminą B dwanaście, a, bo ja nie jem mięsa, no to gdzieś tam chcę sobie to pouzupełniać, nie?
Lubią dzielić się. <laughs> Bo już wcześniej rozmawiałyśmy na przykład na, na temat tego, czy leki i suplementy mają gluten, jak są oznaczone i tak dalej, to zachęcam, jeżeli chcecie się czegoś więcej dowiedzieć, to się cofnąć do poprzedniego odcinka.
Często pacjenci już,
Tak, był już jeden.
już, już byłam gościem.
Jeżeli nie obejrzeliście, no to zapraszam, bo też nie będę o wszystko dzisiaj pytała, zostawimy też troszeczkę na później. Ale jest chyba taka teraz moda, żeby te suplementy oznaczać, że bez glutenu, odpowiednie dla wegan, wegetarian, tak?
Mhm.
I to ma, nie wiem, co to ma na celu, czy zachęcić, czy pokazać, że coś takiego jest. Jak z tego, co rozmawiałyśmy wcześniej, to większość raczej leków i suplementów jest bezglutenowa. Gdzieś na to zwracają u-, uwagę producenci.
Trochę też jest taka moda, jest trochę, jest trochę taka moda, żeby właśnie, jeżeli coś jest, to żeby znaczyć, w sensie według mnie to jest w porządku, w tym sensie, że człowiek jest trochę spokojniejszy, też jak coś poleca, tak jak na przykład z kobietami w ciąży, że jak coś jest napisane, że jest dla kobiet w ciąży, to kobieta w ciąży jest spokojniejsza biorąc to, niż jak na przykład jest to lek ogólnie uznany jako bezpieczny, ale jest na przykład napisane w ulotce, skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, nie?
Czy to moda? Właśnie. Ja powiem Ci szczerze, miałam taki przypadek, że w etykiecie, w składzie nie było nic, co by tam mogło wzbudzić moją niepewność, ale jeszcze gdzieś tam z tyłu głowy. I jeden raz w życiu zdarzyło mi się jeszcze zadzwonić na infolinię i napisać do producenta, żeby jeszcze mi potwierdził, że rzeczywiście tam nie ma nic, co mogłoby mi zaszkodzić, tak przy tej diecie bezglutenowej.
No i to jest bardzo w porządku. I dobrze, że szukasz takiej wiedzy.
No, bo nie wiem, czy inni, którzy gdzieś tam... No niby się mówi, że przy celiakii nie ma leku, no tutaj jest kwestia tylko i wyłącznie diety, ale pojawiają się rzeczy gdzieś tam obok, tak jak na przykład problemy skórne, gdzieś tam problemy z żołądkiem, czy w ogóle te niedobory różnych składników odżywczych.
Mhm. No, przy gorszym wchłanianiu.
No i gdzieś do tej apteki dosyć często te osoby trafiają i trafiają może też do Ciebie, tylko nie do końca się chwalą tym, że akurat są na diecie bezglutenowej.
No też się na pewno zdarza. Ogólnie ja też się śmieję, że każdy farmaceuta gdzieś tam ma swój obszar zainteresowania, no bo ogólnie wiemy, że nie można być dobrym ze wszystkiego. I często na przykład są tacy farmaceuci, którzy interesują się tym konkretnym zagadnieniem, na, na przykład dietą bezglutenową. Taki farmaceuta na pewno będzie miał lepszą wiedzę niż inny, który na przykład, którego obszarem zainteresowania są na przykład właśnie czy choroby skóry, e, czy karmienie piersią i ciąża. Każdy ma gdzieś tam swoje konie.
To są akurat takie tematy, które Ciebie dotyczą też, tak? No bo jesteś młodą mamą i przy okazji gdzieś tutaj wspominałaś, że właśnie też cierpisz na problemy skórne, a to przy celiakii też myślę, że się pojawia, jak na przykład jest ta odmiana Duhringa, że jesz gluten i wszystko pojawia się na skórze, więc może i taki odcinek gdzieś kiedyś razem stworzymy.
Mhm.
Jakieś tu eksponaty przyniesiemy i poszukamy tego, tej najlepszej maści, kremu, emolientu.
Pewnie, ja chętnie.
Myślę, że będziesz miała dużo rad dla mnie i tutaj dla osób po drugiej stronie.
Spoko.
No myślę, że no pewnie dajcie znać.
Dajcie znać, czy jesteście zainteresowani takim odcinkiem.
Czy jest jeszcze coś, co byś chciała dodać odnośnie diety, suplementacji? Czy coś, na coś jeszcze zwrócić uwagę, czy takie najważniejsze rzeczy już nam dzisiaj wymieniłaś? No tak, co mi zapadło w pamięć, no to kwestia tego, czym te leki, suplementy popijamy.
Tak.
No i że bardziej, jeżeli jest taka możliwość, polecasz, żeby swoją dietę zmienić, a niekoniecznie udawać się po te leki do apteki, tak? Po te suplementy do apteki i łykać, co się dzieje.
No, w zależności od tego, co, co potrzebujemy. Wiadomo, że jeżeli, nie wiem, mam nadciśnienie, no to tam ogólnie dieta też wtedy śródziemnomorska jest zalecana, czy dieta D A S H e, przy nadciśnieniu, no ale wiadomo, że jeżeli ktoś już choruje na nadciśnienie, no to leki są, leki są konieczne.
No tak, przyjmuję leki na stałe, to...
E, ale jak najbardziej, jeżeli gdzieś tam jakieś małe niedobory, modyfikować dietą, radzić się dietetyków, radzić się lekarzy, radzić się farmaceutów. Jeżeli jestem na stałe na jakichś lekach, jakby mam jakąś ciągłą terapię, interesować się tym, czytać te ulotki. Mówię, raczej w takich skrajnych przypadkach, gdzie to jest faktycznie istotne, kiedy ten lek brać, to w ulotce jest zapisane, czy brać go rano, czy brać go wieczorem, czy brać go z posiłkiem, czy niezależnie od posiłku, jakich posiłków unikać, tak jak wspominałam wcześniej o antybiotyku, e, którego nie wolno przyjmować z mlekiem.
Mhm.
E,
Czyli czytamy ulotki, czytamy ulotki i czytamy ulotki.
No, nie bać się tego, nie bać się tych ulotek, nie bać się pytać. Mówię, farmaceuta nawet jak nie będzie znał odpowiedzi na jakieś pytanie, to przynajmniej będzie wiedział, gdzie szukać i też dowie się czegoś nowego wtedy, więc fajnie pytać lekarzy.
A Tobie w, w czasie pracy często zdarza się, że ktoś pyta na przykład o leki, suplementy, ale bez glutenu? Czy raczej to się rzadko zdarza?
Nie, nie, ale ja pracuję w małym mieście, więc to też jakby...
Też ma znaczenie.
W sensie ogólnie różne apteki mają różnych pacjentów, są apteki bardziej nastawione gdzieś na, na starszych pacjentów z innymi chorobami, na młodszych, więc to w zależności od tego, w jakiej się pracuje też aptece, myślę, nie? U mnie przede wszystkim są raczej starsi pacjenci ze stałymi mm, receptami, więc
To jest taka apteka, że już wiesz, kto wchodzi i po co.
mhm. No, no, więc, więc to zależy, to zależy od apteki. Jak na stażu byłam w większej aptece w dużym mieście, to więcej było takich pacjentów, którzy wchodzili, jakby nie stałych pacjentów, tylko takich trochę z przypadków i z takimi właśnie różnymi ciekawymi problemami, a, a tutaj już mam swoich stałych i
A gdzie pracowało Ci się lepiej, w większej czy w mniejszej aptece? To już taka mała dygresja.
Większej.
Większe. Jednak gdy jest cały czas inny klient, inne zagadnienia i,
Tak, jest ciekawie, ale każdy, wszystkich swoich pacjentów lubię, więc wiadomo.
i pozdrawiasz. <laughs>
<laughs>
Julia na pewno się jeszcze na naszym kanale pojawi. A teraz jeszcze raz dziękuję i życzę Ci miłego dnia, Wam również.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Do widzenia.